Witajcie, nazywam się Aleksandra Leśniewska, jestem położną, certyfikowanym doradcą laktacyjnym, instruktorką hipnoporodu, ale również mamą. Na co dzień pracuję w Szkole Rodzenia Zaufaj Położnej, ale również pracuję z pacjentkami po porodzie w ramach opieki patronażowej w domach. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka podstawowych elementów i kilka tipów na ćwiczenia aktywizujące po porodzie, niezależnie od jego drogi, więc to będzie film na pewno dla pacjentek, które urodziły drogami siłami natury, ale również dla tych z Was, które będą miały cięcie cesarskie. Zdaję sobie sprawę z tego, że powrót do aktywności fizycznej po porodzie bywa trudny, bywa ciężki, ale też bardzo chcemy szybko do niej wrócić z racji chociażby dbałości o swój wygląd. Oczywiście mam nadzieję, że wiecie, że aktywność fizyczna po porodzie to nie tylko i wyłącznie fitness, to nie tylko i wyłącznie robienie pajacyków czy bieganie, ale również masa innych rzeczy, które powodują wprowadzenie w ogóle naszego ciała w ruch. Biorąc pod uwagę urodzenie maluszka oraz różne zmiany, które w naszym organizmie się dzieją, ważne jest dla mnie to, żebyście w ogóle pamiętały o e, chociażby aktywizowaniu własnego ciała. Dlatego chciałam Wam dzisiaj pokazać kilka elementów, które możecie robić już od samego początku, mając na względzie chociażby właśnie te zmiany w układzie naszego ciała, więc będą to ćwiczenia, które będą angażowały Wasz układ oddechowy, układ krążenia, układ ruchu, zmniejszając tym samym ewentualne dolegliwości, z którymi możecie się po tym porodzie spotkać, a więc obrzęki, zadyszka czy bóle kręgosłupa. No to co? Zaczynamy. Pierwszą rzeczą, o której chciałam Wam przypomnieć, to ćwiczenia oddechowe. Wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj Wam pokażę, będą bazowały na naszym oddechu. Pamiętamy, że podstawą jest oddech przeponowy, czyli to, czego uczycie się do porodu. Zależy mi na tym, żeby nawet leżąc jeszcze na sali pooperacyjnej, po cięciu cesarskim, już ten oddech wprowadzać w życie. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Angażujecie tym samym całą klatkę piersiową, przeponę, żebra, ale oddech przeponowy też będzie determinował masowanie wszystkich narządów wewnątrz waszego ciała. Więc będzie to na pewno oddech, który będzie wspomagał układ krążenia, który może być zastany w momencie, kiedy po prostu leżymy w tej pozycji bardzo dużo czasu. Dodatkowo, jeżeli <clears throat> czujesz na przykład, że ten oddech jest dla Ciebie dosyć trudny, albo na przykład odczuwasz różnego rodzaju dolegliwości w obrębie brzucha, to dodatkowo możesz położyć swoje ręce na okolicach e, e, brzucha, czyli troszkę pod żebrami i w tym momencie Na wydechu troszeczkę te mięśnie do siebie zbieram. W momencie sali pooperacyjnej po cięciu cesarskim może być to jeszcze dla Was trudne, dlatego że tutaj będziemy miały prawdopodobnie mankiet ciśnieniomierza. Tu prawdopodobnie na drugiej ręce będą leciały różnego rodzaju kroplówki, żeby Was wzmocnić. Ale w warunkach szpitalnych, jeszcze na oddziale, zanim wyjdziecie do domu, bądź właśnie już w warunkach domowych, spokojnie to ćwiczenie możecie wykonywać. Co jeszcze możemy robić, leżąc na przykład na sali pooperacyjnej? Bardzo proste rzeczy związane z uaktywnieniem naszego układu krążenia. Są to tak zwane ćwiczenia przeciwzakrzepowe. Tak jak widzicie, one nie będą też mocno angażowały Was do ruchu jako takiego, ale nam chodzi o funkcjonalność, a nie jeszcze dbałość o to, żeby ten brzuszek pociążowy był jak najmniejszy. Więc jeżeli już zaczynasz odczuwać nogi na sali pooperacyjnej, zaczyna wracać do nich czucie, to pierwsze co robimy, spróbujemy wbijać raz jedną piętę, raz drugą piętę w materac. Raz jedną piętę, raz drugą. Oczywiście pamiętaj o tym, że to nie ma być robione w tempie. Masz to robić w takim zakresie, w jakim jest Ci aktualnie optymalnie. Nic na siłę, to nie są zawody, to nie jest żaden wyścig szczurów. Chodzi o tylko i wyłącznie Twoje zdrowie i Twoje dobre samopoczucie. Oczywiście pamiętamy o tym, że wraz z wbijaniem pięty staram się robić wdech. Mhm. Cały czas pamiętam o tym, że oddychanie przyponowe jest podstawą. A jeżeli czujesz się na siłach z tym ćwiczeniem, to drugie też nie powinno sprawić Ci trudności. Próbuję przyciągnąć troszeczkę piętę do swojego ciała i z powrotem. Ponownie pięta i z powrotem. Tutaj już będzie aktywizowany również dolny odcinek naszego kręgosłupa, więc jak najbardziej będzie to pomocne w momencie, kiedy zaczniemy już dźwigać nasze maleństwo, pamiętając o tym, że to ćwiczenie również korelujemy z oddechem. Pamiętaj, wdech nosem, wydech ustami, przepona. Pracuję na pełnych obrotach, tak żeby równocześnie masować wszystkie narządy w naszym ciele. Bardzo prostym ćwiczeniem, które możesz wprowadzić. Jeżeli nie czujesz się na siłach, nogi jeszcze nie wróciły do swojego czucia. Naciągam palce swoich stóp na siebie i odciągam. Naciągam na siebie i odciągam. Powinnyście tutaj poczuć mocną pracę łydek, a tak jak wiemy, jedyną Serce w naszym organizmie nie jest naszą jedyną pompą, bo pompą do naszego układu krążenia są chociażby wszystkie nasze mięśnie, przede wszystkim nogi. Dlatego też oddziaływanie naszymi łydkami, naciąganie palców na siebie, odciąganie będzie miało korzystny wpływ na chociażby zmniejszenie obrzęków, na to, żeby nasz układ krążenia lepiej się czuł przy momencie uruchamiania. No, głównie skupiam się tutaj na pacjentkach po cięciu cesarskim, dlatego że te, też, że te pacjentki po prostu dłużej leżą. Ale jeżeli jesteś po porodzie drogami siłami natury, to to ćwiczenie również jest jak najbardziej dla Ciebie. Potem możemy je zmienić na krążenia w stawach skokowych. Pamiętamy o tym, żeby robić duży okrąg. Staramy się to robić bardzo mocno, chociaż powoli, spokojnie. Znowu każda z nas we własnym tempie. To, co jest też dla mnie ważne w tych ćwiczeniach, to to, żebyście pamiętały o tym, że to prawdopodobnie będzie robione przez Was naprawdę w bardzo krótkim czasie. Czyli jeżeli już zaczniemy się tym interesować bezpośrednio po porodzie, są to naprawdę ćwiczenia, które angażują całe nasze ciało, chociaż przy minimalnym jego wysiłku. Staramy się działać funkcjonalnie na nasze ciało, czyli te ćwiczenia będą powodowały, że em, właśnie te dolegliwości pociążowe będą was, Wam mniej dokuczały, ale z drugiej strony będziecie w stanie również szybciej po prostu dochodzić do siebie. Natomiast znowu, jeżeli e, mamy na względzie to, że jesteśmy świeżo po porodzie, mamy maluszka, który wymaga naszej atencji, to też nie miejcie do siebie żadnego żalu i żadnego poczucia winy. Jeżeli będziecie tych ćwiczeń robiły raz dziennie, dwa razy dziennie, to i tak naprawdę będzie bardzo dużo, biorąc pod uwagę, jak wiele atencji i zaangażowania wymaga od nas dziecko. Idąc dalej, to co ja wprowadzam bardzo często u swoich pacjentek po cięciach cesarskich i po porodach drogami natury, to jest leżenie na brzuchu. Tutaj już to zostawiam Wam na ten okres po szpitalu, czyli w momencie, kiedy wychodzicie z maluszkiem do domku, zakładam koniec pierwszego tygodnia po porodzie. Pamiętamy o tym, żeby podnosić się również po porodzie jak ciężarna, czyli jeżeli leżę na plecach, nawet bo mogę, to automatycznie przekręcam się na boczek i bokiem wstaję do góry. Staramy się nie nadwyrężać mięśni prostych brzucha, ale te ćwiczenia, które zaraz Wam pokażę, będą miały na względzie ich zaangażowanie. Jeżeli jesteś pod koniec pierwszego tygodnia po porodzie, spokojnie możesz spróbować położyć się na brzuchu. Jeżeli na przykład masz dolegliwości bólowe w okolicach rany po cięciu cesarskim, to spokojnie możesz em, dodatkowo posłużyć się drobną poduszką bądź kocykiem, tak żeby dodatkowo ułożyć brzuch właśnie na dodatkowym podłożu. Staram się położyć brzuchem na poduszce.
bądź w ogóle twardym materacu. I teraz zwróćcie uwagę, że wchodzimy do tak zwanego aktywnego podporu, czyli nie leżę rozpłaszczona jak żaba. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że każda z nas tęskni za leżeniem na brzuchu i spaniem na brzuchu. Na to jeszcze przyjdzie czas i spokojnie też możecie to robić. Ale tutaj film opiera się na ćwiczeniach, więc wchodzę do aktywnego podporu, staram się oddychać. Wdech nosem, wydech ustami. Cały czas angażuję swoją przeponę i wydech. Samo to ćwiczenie już będzie determinowało masowanie całego, całej jamy brzusznej. Będzie też usprawniało um, zwijanie się macicy, czyli inwolucję po porodzie. Pamiętamy, że macica musi wrócić do swoich pierwotnych rozmiarów sprzed ciąży. Dodatkowo może to wpłynąć na zmniejszenie y, samego brzucha pociążowego, no bo siłą rzeczy te wszystkie mięśnie będą zwijały się do środka. To, co jest też dla mnie ważne, to to, że jeżeli czujesz się dobrze w tej pozycji, jest to ćwiczenie dla Ciebie korzystne, komfortowe, czujesz się w nim w porządku, to po kilku dniach możesz spróbować wprowadzić dodatkowy element. Wdech nosem, wydech ustami. Do tego zawsze wracam. I ten dodatkowym elementem będzie ściąganie pępka do kręgosłupa na wydechu, czyli wdech nie pozostaje niezmienny i na wydechu próbuję przyciągnąć pępek do kręgosłupa. Znowu, to nie są zawody, to nie jest wyścig szczurów. Nie masz robić tego ćwiczenia na maksa. Masz poczuć, że mięśnie proste brzucha w ogóle wróciły, że jesteś w stanie je zlokalizować, że umiesz nimi poruszyć. Natomiast nie będzie to na pewno ćwiczenie, które będzie angażowało mięśnie proste brzucha na maksa. Nie masz robić tego na sto procent, masz to po prostu zrobić. dziesięć do piętnastu powtórzeń dziennie spokojnie powinno Ci wystarczyć na początek. Wdech nosem i wydech ustami. I na wydechu próbuję pociągnąć pępek do kręgosłupa. Drugie ćwiczenie, które bardzo lubię wprowadzać u pacjentek, tutaj rzeczywiście uważamy na pacjentki po cięciu cesarskim, bo może sprawiać im to e, dolegliwości, a znowu staramy się wprowadzać takie ćwiczenia, które będą w granicach waszego komfortu. Czyli jeżeli jesteś mamą na przykład po cięciu cesarskim i czujesz na tym ćwiczeniu dolegliwości w okolicach rany, to raczej za, mm, skup się na tym ćwiczeniu albo na plecach, albo na, na brzuchu. To staramy się odwlec w czasie. Natomiast jeżeli czujesz się dobrze, to to, co możemy zrobić.
Docelowo kładę się zupełnie na boku i mój brzuch po porodzie w całości opada na podłoże, tak? Czyli docelowo ja muszę czuć, że cały mój brzuch leży. Nie mogę doprowadzać do sytuacji, kiedy czuję, że leżę mm, trochę dalej biodrem i finalnie mój brzuch wisi. Nie, właśnie w tym rzecz. Cały brzuch ma się położyć. Mogę nawet położyć kolano górnej nogi na podłożu, tak żeby jeszcze bardziej wspomóc ten proces. I teraz możesz sobie dodatkowo podłożyć jakiś rulonik, na przykład z kocyka, albo po prostu e, e, płaską poduszkę pod brzuch. I teraz Twoim zadaniem będzie zebranie tego brzucha do osi ciała. Czyli na wdechu nic się nie dzieje, na wydechu próbuję odkleić brzuch od podłoża. Może jak spróbuję Wam pokazać własny brzuch, co prawda ja już sobie trochę poradziłam z moim brzuchem ciążowym, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast, tak jak widzicie, ten brzuch tutaj leży w całości. Na wdechu nie robię nic. Na wydechu widzimy zaangażowanie mięśni skośnych brzucha, mięśni prostych brzucha i znowu nie na maksa, nic na siłę. Może być tak, że ty jako osoba po cięciu cesarskim, czy jako osoba po porodzie drogami natury przez pierwszy tydzień w ogóle nie zobaczysz i nie poczujesz, że ten brzuch się odkleja. To też będzie dobry sygnał. Nam zależy tylko na tym, żeby ten oddech angażował twoje mięśnie. Więc jeżeli przez pierwszy tydzień, nawet dwa, nie poczujesz żadnego efektu tego ćwiczenia, to to jest w porządku. Utrzymaj to ćwiczenie. Rób te dziesięć piętnaście powtórzeń dziennie, a nie mam wątpliwości, że w pewnym momencie poczujesz, że twoje mięśnie zaczęły znowu pracować i zaczęły angażować się w pracę twojego, w pracę twojego ciała. To, co jeszcze możemy robić i to, na co zwracam Wam szczególną uwagę po porodzie, to to, żeby prostymi rzeczami, które jeszcze nie nazwałabym nawet ćwiczeniem, ale żebyście były świadome swojego ciała i tego, jak ono pracuje. Zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy jesteśmy w ciąży, zmienia się środek ciężkości, bo po prostu rośnie nam brzuch. Bardzo często jest tak, że nasza miednica wchodzi do tej pozycji, tak? Czyli finalnie brzuch na tyle mi ciąży, że moja miednica odchyla się, determinując większy widok kości krzyżowej na sufit. No i teraz, jeżeli ja jestem po porodzie, brzuch ciążowy znika, wiadomo, że on jeszcze będzie trochę odstawał, ale bardziej chodzi mi o to, że on już nie waży, tak? Czyli tam już nie ma dziecka, nie ma macicy, nie ma, nie ma łożyska, nie ma wód płodowych, macica jest, ale ona się coraz bardziej zwija. Więc finalnie dochodzi do sytuacji, kiedy środek ciężkości został um, z powrotem cofnięty, ale ty przez nawyk ciążowy nadal masz miednicę w pochyleniu, co będzie determinowało dolegliwości bólowe z okolic kręgosłupa. Zwłaszcza jeżeli twoje dziecko będzie wymagało dużej atencji, dużej ilości noszenia i to są pacjentki, które bardzo często właśnie się na ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa skarżą. Więc dla mnie ważne jest to, że w momencie, kiedy Nawet nosisz dziecko na rękach, czy kroisz warzywa do zupy, stoisz przy ekspresie, żeby zrobić sobie kawę, to staraj się automatycznie podciągnąć spojenie łonowe, hop, czyli robię z tego, podciągam spojenie łonowe pod brodę, tak? Czyli jeszcze nie angażuję mięśni, chociaż mięśnie brzucha już tutaj zacznę troszkę pracować, ale zależy mi na tym, żebyście świadomie utrzymywały neutralną pozycję swojego, swojej miednicy, tak żeby te dolegliwości kręgosłupa po prostu niwelować. Mam nadzieję, że tym prostym filmem, kilkoma rzeczami i ćwiczeniami em, pozwolicie sobie bardziej usprawnić swoje ciało po porodzie i e, że po prostu będziecie je angażować w tym momencie, kiedy będzie ono wymagało em, dużej siły, dużej wytrzymałości, bo malec będzie Was potrzebował dwadzieścia cztery godziny na dobę. Trzymam za Was wszystkie ogromne kciuki, a jeżeli miałybyście jakiekolwiek pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach.